Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować razem z Wojtusiem e, wózek giełdowy. E, co to jest wózek giełdowy, może powiedzmy sobie. No to jest taki wózek, który tata bierze, żeby go plecy nie bolały, żeby można było, będąc na giełdzie, jak ktoś woli na rynku być może, e, czy gdzie tam kto jest, żeby można było po prostu nosić, e, przenosić, przewozić w zasadzie różnego rodzaju jakieś rzeczy, cięższe rzeczy.
Tak. Tak.
I moi drodzy, różne były wariacje tego, był plecak z przetwornicą, było coś, ale potrzebowałem wersji kompleksowej, coś, co jest kompleksowe, coś, na co, co ma dosyć duży zasób rzeczy, które możemy na to położyć, coś, co się albo lekko pcha, albo jest elektryczne. No i udało nam się, moi drodzy, zrobić elektryczny wózek giełdowy, który Wam za chwileczkę zaprezentuję. Jeżeli chodzi o poszczególne elementy jego budowy, to było robione na live'ach, ale oczywiście nie każdy ma ochotę oglądać kilkunastogodzinne live'y, bo tam były problemy z przetwornicą. I moi drodzy, zobaczycie w tym odcinku wózek, który nie dość, że jest elektryczny, ma dwa silniki, naprawdę duże koła, sprawdził się już w zimie w zaspach.
Pokaż.
To dodatkowo możecie sobie spokojnie na nim sprawdzić, będąc na giełdzie, na przykład betoniarkę, czy działa, ponieważ mamy przetwornicę dwa kilowatogodziny w piku do czterech kilowatów. Kilowaty, czyli cztery tysiące watów mocy. To jest dużo, co nie?
Tak.
To jest tyle?
Nie.
Tyle?
Nie.
Tyle.
Pięć?
Jeszcze więcej? Zobaczcie, moi drodzy, jak to wygląda. Pamiętajcie, jeżeli Wam się spodoba, to dajcie łapkę w górę. Jak się daje łapki w górę? Tak, łapki w górę.
Łapka w górę.
I subskrypcja, dokładnie. Zobaczcie, tak się prezentuje nasz wózeczek.
To było ktoś
Tutaj macie dla porównania Wojtusia, że się zaczęli, jaka to jest wielkość. To, ten uchwyt, być może, moi drodzy, ten pokrowiec jest, on powinien być bardziej wyprostowany, tak? O, tak o powinien być. Ale no nie przeszkadza mi, że on jest taką elkę w żaden sposób. Ale zacznijmy od tego, jak ten wózek powstawał, co było na początku. Na początku, moi drodzy, jak widzicie, kupiłem wózek, czyli dwa kółka. Tam, jak widzicie, są dwa silniki. Dosyć solidna rama. Z tyłu i z przodu takie kółko. To kółko z tyłu bardzo dużo daje, bo jeżeli mamy przeciwwagę, to ono naprawdę utrzymuje cały wózek i myślałem, żeby je zdjąć, ale wiele razy uratowało mi wywrócenie się po prostu wózka do tyłu. Przeciwwagę, jeżeli tutaj mamy skopaną, no to on naprawdę bardzo dużo daje.
No i teraz tak, tutaj mamy jakiś uchwyt do kij golfowych. On został użyty do czegoś innego. Tutaj, jak widzicie, mamy zamocowaną przetwornicę, do której za chwileczkę wrócimy. Na razie Wam chcę pokazać, moi drodzy, tylko i wyłącznie samą koncepcję tego wózka. Tutaj mamy rączkę. Jest to po prostu zwykły wózek golfowy. On jest składany tak naprawdę. Tutaj, jak widzicie, możemy tą rączkę złożyć. I tak naprawdę akumulator, który teraz jest zrobiony, też pozwala mi na delikatne złożenie tego wózka. Wystarczy, że wezmę to, pociągnę tutaj do góry i akumulator zbudowałem w ten sposób, że zauważcie, że to są jakby dwa pakiety, między którymi jest przerwa, ale o tym za chwileczkę do tego wrócimy. Więc sama prezencja tego wózka jest taka łoto. I teraz po kupnie wózka kupiliśmy, moi drodzy, kupiłem pokrowiec. Nie miałem bladego pojęcia, do czego to jest. Mówię, jakiś pokrowiec na keyboard, nie wiem na co. Okazało się później na live'ie, na szczęście dla mnie, że jest to, że to jest oryginalny e, pokrowiec od wózka golfowego. On teoretycznie był ściągany i tak dalej. Tutaj widzicie, macie rączkę do noszenia. Tutaj macie też jakiś tam uchwyt. E, został on przerobiony, przymocowany bardzo fajnie mm, do naszego wózka. Jego niebywałym atutem jest to, że tego nie widać tutaj, ale on ma tak zwane sztywne plecy do połowy, dzięki czemu jest sztywny. Już go otwieram i wam pokazuję. Przytrzymaj, Wojtuś, otwarte. Zobaczcie. Tutaj naprawdę dużo wejdzie. Macie sztywne plecy, tak jak mówiłem, do pewnego eleme- do pewnego momentu.
A widziałeś tą kieszonkę?
Nie, nawet nie założyłem, że to jest kieszonka jeszcze. Widzicie, Wojtuś mi powiedział, faktycznie jest jakaś kieszonka.
Taka odcinana.
Więc, moi drodzy, naprawdę pojemność tego jest bardzo duża. Wojtuś wszedłby tam chyba normalnie, co nie? <laughs> Wszedłbyś? Tak? Zaprezentujemy? <laughs> No, daj, ja przytrzymam. Pokaż, czy tam się da wejść. Ostrożnie. No.
Pamiętam, że to tak.
Zobaczcie. Wojtuś normalnie jest mały robaczek cink cink, jeszcze by tam siostra nawet weszła, nie?
No.
Patrzcie, pach i nie ma Wojtusia i jest Wojtuś. Także naprawdę jest, jest bardzo pojemny. A dodatkowo oczywiście w przedniej przegródce wożę sobie, moi drodzy, takie oto pasy. Znaczy pasy. Zwykłe takie gumki, dzięki którym mogę coś jeszcze podopinać sobie dookoła. Oczywiście życie mnie zweryfikowało i okazuje się, że na moje potrzeby i tak, jak jestem na giełdzie, to z cztery pięć razy muszę zakursować z tym wózkiem. No ale wyobraźcie sobie, ile ja musiałem targać tego na plecach.
Więc naprawdę ten wózek robi ogromną robotę. Jest, teraz przejdźmy może do baterii. Zamknijmy to. Zamkniesz, Wojtuś? Zapniesz to? Od dołu tutaj masz. Przejdźmy, moi drodzy, teraz do baterii. Jak tutaj widzicie, są jak gdyby dwa pakiety. Oczywiście one są później połączone z tyłu. Tutaj widzicie taki oplot. Sama budowa baterii no, nie była prosta ze względu na to, że potrzebujemy tutaj mieć ogromny prąd do przetwornicy. W tym pakiecie wykorzystujemy, jeżeli nie jedziemy, to do przetwornicy bezpośrednio na kablu mamy sto dwadzieścia do stu trzydziestu amperów, więc no, to musiało być fajnie zbudowane, żeby nie było spadków napięcia. Jeżeli chodzi o samą budowę baterii, to było robione na live, więc możecie sobie zobaczyć, jak tą baterię robiłem. Ogniwa, które tutaj są użyte, to są ogniwa LiFePO cztery z systemu A jeden dwa trzy. Ogniwa oczywiście wiadomo skąd, to oczywiście od Klaudiusza z baterii osiemnaście sześćset pięćdziesiąt kropka p l. Tam możecie kupić te ogniwa. Ogniwa te charakteryzują się tym, że mają bardzo, bardzo, bardzo duży prąd rozładowania i są naprawdę bardzo takie, powiedziałbym, toporne. Odporne, odporne, toporne takie, no nie są łatwe do ubicia. E, balansera jako tako tutaj, moi drodzy, nie ma, natomiast ładowane te ogniwa są w sposób taki, że ich napięcie, powiedzmy, jest zaniżone o nawet pół voltów, pół volta w razie, jakby się rozbalansowały.
Coś pada. To jakiś
Ty, faktycznie śnieg zaczął padać. Ale jaja. Oczywiście budowa typu zabezpieczenia, jak widzicie, trzydzieści i dwadzieścia pięć amperów, bezpieczniki tak zwane, no automatyczne, tak? Nie wiem, czy znacie tego rodzaju bezpieczniki. Je można sobie włączyć i wyłączyć. Jak, jak, znaczy jak wybiją, to samemu możemy sobie je kliknąć. E, jakie zabezpieczenie warto zawsze mieć? Ładowanie. Jak wygląda ładowanie? Zobaczcie. E, oczywiście moduł z AliExpress, wrzucę Wam linka do tych modułów, których ja używam do ładowania. Są takie przetwornice. Z tyłu widzicie taką Asusa, e, ładowarkę laptopową. I w środku, moi drodzy, tutaj widać na czerwono teraz świeci, jest ukryty moduł, którym ładujemy. Czyli w tym momencie, zobaczcie, mamy wtyczkę zwykłą. Zwykła wtyczka, którą wpinamy do kontaktu i wózek nam, moi drodzy, się zaczyna ładować. Najwygodniejsze rozwiązanie. Przyjeżdżam po giełdzie, wpinam to do kontaktu. Zostawiam to po prostu na noc, nie wiem ile to trwa, musiałbym przeliczyć. Prąd, jaki ustawiłem na ładowanie, to jest około chyba półtorej ampera, czy nawet może niżej, więc, więc jest ok. Rączka jest dosyć e, ciekawym elementem. Żeby wysterować dwa silniki, ogólnie ten wózek zauważył Grzesiu na giełdzie i cieszę się z niego bardzo, bo zauważcie, jakie on ma koła. Miałem inny wózek giełdowy, który kupiłem, jest zrobiony na jednym silniku i na kółkach takich od wózka. Tu mamy typowe koła pompowane, które naprawdę dużo wytrzymają. Jak te silniki są zasilone? Cała elektronika, która tutaj była, została usunięta.
Usunąłem oryginalną elektronikę, to było na pilota, wszystko i tak dalej. Niepotrzebne nam to jest. E, wyprowadziłem bezpośrednio przewody z obydwu silników. Oczywiście one są podpięte pod, wszystko tu jest pod tą baterię, łącznie z przetwornicą i silnikami, całe sterowanie, wszystko jest z jednej baterii. Bateria jest zrobiona dwunastowoltowa. I teraz jak ją wysterować? Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Tutaj widzicie, moi drodzy, to jest spust, oj, to jest, moi drodzy, spust od wkrętarki. Po prostu spust od wkrętarki. E, szukałem wersji takiej, która ma e, na zewnątrz po prostu MOSFETA. Niektóre mają małe MOSFETy, które są wbudowane wewnątrz. Tutaj MOSFET był jakby przykręcony od boku tej obudowy, dzięki czemu mogłem pozbyć się MOSFETA, wywalić go na zewnątrz i jego zamontowaliśmy, zobaczcie, na przewodzikach. To on sobie jest na radiatorze i radiator cały do e, obudowy aluminiowej dawaliśmy, czy nie? Już nawet nie pamiętam, chyba nie. Nie, tak, tam jest od tyłu kawał aluminium jeszcze. To jest wszystko, moi drodzy, tu jest radiator. E, to się nie grzeje. Myślałem, że się będzie grzało. Jedyny element, który się grzeje i jeszcze nie rozkminiłem, co to jest, to jest coś w tym włączniku nadal naszym. E, jak dłużej trzymam, utrzymuję prędkość, szczególnie dużą moc, to tu się coś grzeje. Nie jestem pewien, czy to nie są styki same, które tutaj się coś po prostu grzeją. Nie wiem, nie mam pojęcia, e, ale to dosłownie po, nie wiem, dziesięciu sekundach jak się zatrzymam, to od razu stygnie i można jechać. Znaczy to, to ogólnie też nie przeszkadza jakoś tam, ale to, to jest jako mankament zauważyłem. Tutaj w rączce jest wbudowany, tak jak mówiłem, moduł, który stabilizuje mi napięcie i prąd do ładowania naszego pakietu. Tutaj macie też, zobaczcie, włącznik i poziom naładowania akumulatora też macie tutaj widoczny. Jedyny minus, który na ten moment jest, zobaczcie, w momencie, kiedy to jest wyłączone, to spust nadal działa. Oczywiście nie w pełnym zakresie, jak widzicie, bo naciskam i nic się nie dzieje, ale jak nacisnę do samego końca, to on wtedy pomija P W M i po prostu załącza silniki na maksa, jak widzieliście. Więc to jest do naprawy. Oczywiście jak włączę, mogę sobie płynnie regulować, pomalutku jechać. Mogę dać, żeby cofać. Czyli mam wsteczny, który się przydaje, mimo wszystko chciałem pominąć go, ale się mega przydaje. Nie mam zrobionego jako tako skręcania, ale naprawdę nie ma problemu ze skręcaniem, nawet jeżeli to ma naładowane na siebie, nie wiem, tam trzydzieści czterdzieści kilogramów, bo tyle już miałem w tym wózku załadowane i w zasadzie nic się nie dzieje. Wózek jest na tyle skrętny, że nawet jak delikatnie naciśnięcie na tą rączkę, mm, bardzo łatwo on się skręca. E, pakiet, który teraz jest tutaj zrobiony, to jest pakiet, tak jak już wspomniałem wcześniej, dwunastowoltowy. Tak naprawdę starcza mi to na trzy giełdy. Sprawdziłem. E, Może inaczej, na dwie takie pełne giełdy, gdzie zrobię sobie po osiem kilometrów, oczywiście w trybie takim, że wiecie, podjeżdżam, zatrzymuję się, podjeżdżam, zatrzymuję się też, to spokojnie zrobicie sobie dwie giełdy. Trzy giełdy udało mi się zrobić, więc zasięg jest całkiem spory, ale nie używałem zbyt dużo przetwornicy. Więc obawiam się, że jeżeli będę używał przetwornicy, to to może okazać się zbyt mało. Dlatego tutaj czekam jeszcze od Klaudiusza. Będziemy budowali, moi drodzy, pełny pakiet, znaczy pełny. Zrezygnuję w ogóle ze składania wózka w tym elemencie, bo i tak tego nie używam. Jedyne co składam, to tak naprawdę tą rączkę, którą tutaj widzieliście na początku. To często składam. Tam na dole nie składam go, więc uważam, że tam można będzie zbudować większy i wyższy dwurzędowy akumulator. No i wtedy będziemy mieli tak naprawdę przetwornicę w pełni użyteczną. Przetwornica, żeby nie było spadków napięcia, też jest, jak widzicie, sążnymi przewodzikami podpięta. Szyny zbiorcze są porobione, to naprawdę pakiet jest przemyślanie zbudowany, ale to bym cały odcinek musiał o tym nagrać. A że robiłem live'a, no to teraz nie będę się za bardzo rozwodził nad tym, jak go, jak go zbudować. Powiem Wam, że kupiłem przetwornicę, która ma dwa kilowatowy, to jest model Voltcrafta N P I dwa tysiące myślnik dwanaście, dwunastowoltowa dwukilowa przetwornica, która w szczycie teoretycznie ma wytrzymywać cztery kilowatowy. Tutaj macie kawałek tabliczki od niej i powiem Wam, że ona daje radę, aczkolwiek muszę ją jeszcze sprawdzić sobie pod, pod oscyloskopem, bo tak muszę zobaczyć, jak, jak wygląda w niej sinus. Ale powiem Wam, że zdaje to egzamin. Jest niemała, jest naprawdę sroga, ale daje radę. Jeżeli chodzi o samo sterowanie, nad czym się zastanawiałem, czy nie lepiej by było zrobić na przykład jakiś potencjometr, który bym sobie ustawiał maksymalny wychył tego naszego spustu. Uważam, że nie. Bardzo dobrze się to łapie wbrew pozorom. Środkowym palcem wciskamy, tak zwanym fakelsem. Tak wygląda mój chwyt. I łatwo, zobaczcie, to nie jest tak, że ja leciutko naciskam i to już jedzie. Po prostu łatwo jest to wyczuć. Wojtuś nawet tym jeździł i też mu się udało tym pojechać, więc nie jest to trudne. E, piszczenie, czyli nasz driver. Na początku uznawałem to za minus, ale oprócz tego, że jest tutaj pewne zabezpieczenie, o którym Wam nie będę mówił, tak zwana antykradziejka, żeby ktoś, kto sobie tak o podejdzie i chciałby teraz tym odjechać, nie odjedzie tym, ale, ale o tym nie będę teraz wspominał, bo są różne patenty na zabezpieczenie takiego wózka. Ale dodatkowo sam pisk, ten, który słyszycie, on ma różne częstotliwości w zależności od <laughs> tego, jak P W M steruje. To Wam powiem, że ma duży, duży plus, bo na giełdzie nawet jak często Rafał jeździł tym wózkiem, czy Wojtek jeździł tym wózkiem, czy kto tam jeszcze jeździł tym wózkiem, Wiśnia jeździł tym wózkiem. Nawet jak gdzieś widziałem, że zmieniali stanowisko, podchodzili dalej, automatycznie w głowie już słyszę ten, ten dźwięk i od razu się odwracam. Czyli mam taką świadomość. Wózek, jaką ogląda, osiąga prędkość, ciężko mi powiedzieć. Uważam, że to jest około osiem do dziesięciu na godzinę. Można z nim spokojnie sobie takim truchtem biegać. Naprawdę jest szybki, jak widzicie. Zobaczymy, czy pali gumę.
Pali gumę. Jest gitara. Nie, naprawdę, moc ma bardzo dużą. Silniki są bardzo mocne i są na przełożeniu, z tego co pamiętam. Tak, są na przełożeniu. Silniki są na tyle mocne, że czy wózek jest pusty, tak jak w tym momencie, czy tam załadujecie naprawdę, nie wiem, czterdzieści kilogramów, czy nawet więcej, on tego w ogóle nie, nie czuć. Nie czuć tego w ogóle, moi drodzy. Na wózku naprawdę, moi drodzy, nie czuć różnicy w wadze, co jest bardzo fajne. Sam ten worek, powiem Wam, że jest zamocowany bardzo dobrze. Nie ma tutaj możliwości, żeby coś tam się Wam, nie wiem, odpinało, coś nie działało. Jest to zmontowane, zmontowane poprawnie. Jest to jeszcze kilka rzeczy, które chciałbym w tym wózku zrobić. Hmm, tutaj takie też pomysły Sławka były odnośnie e, takiego małego panelu do sterowania. E, przydałyby mi się rzeczy nawet, nawet takie, jak na giełdzie jestem, takie głupie rzeczy jak termometr nawet warto by było mieć. E, wskaźniki bardziej poboru prądu i tak dalej. No ale to wszystko trzeba było, moi drodzy, kupić elementy, zrobić, rozbudować i taki nawet mały panelik sobie tutaj wydrukować. Taki panel zarządzania. Myślę, że to będzie bardzo fajna, fajna opcja. Ale póki co, moi drodzy, powiem Wam, że tego wózka już używam.
Czy jestem większy?
Troszkę większy jesteś. Powiem Wam, że tego wózka używam, no nie wiem, no długo już. To nie są dwie, trzy, trzy, dwie, trzy, cztery giełdy, tylko już go, nie wiem, miałem na dziesięciu może giełdach i sprawdza się. Naprawdę nie wyobrażam sobie teraz, jakbym go zapomniał i miał to wszystko nosić z powrotem w plecaku, czy na takim wózku, który pchacie. Wiecie, no tu jest jednak pojemność, możemy naprawdę dużo naładować. Ja często ładuję nawet na to, kładę jakieś rzeczy. Tutaj ogólnie torby, widzicie, tutaj przez to ucho wieszam sobie torby. Naprawdę tu wchodzi bardzo dużo. Co nie, Wojtuś?
Tak.
Bardzo dużo. Więc moi drodzy, mam nadzieję, że Wam opowiedziałem o mojej koncepcji, czyli bierzecie wózek golfowy, który można kupić w fajnych pieniądzach, bo tak naprawdę od stu do pięciuset złotych używane kupicie wózki, które kosztowały wcześniej po pięć do dziesięć tysięcy, to teraz kupicie za grosze, no bo nie oszukujmy się, nie ma zbyt rynku zbytu na takie wózki w Polsce przynajmniej. A możecie naprawdę bardzo dużo, dużo zyskać dzięki takiemu wózkowi. Bateryjkę sobie robicie, sterowanie jakieś ogarniacie, jeżeli nie chcecie oryginalnego i naprawdę to, to, to naprawdę jeździ. Myślałem o zrobieniu czegoś, żebym mógł sobie stanąć na tym i jeszcze jechać ja. Jest pomysł na jakąś, nie wiem, deskorolkę albo coś w tym stylu z tyłu przywiązaną, ale to jest jakiś tam pomysł, <laughs> powiedzmy, przyszłościowy. Póki co z wózka korzystam, jestem z niego bardzo, bardzo, bardzo zadowolony. Także, moi drodzy, polecamy taki wózek, co nie?
Tak.
Możecie sobie zrobić. E, tutaj Wam pokazałem całą koncepcję, jak to wygląda. Jeżeli potrzebowalibyście szczegółów typu jak podpiąć coś, jak spiąć, jak przetwornicę podpiąć, jakie przewody użyć i tak dalej.
Tak.
Wszystko to pokazywałem na live'ach, bo cała budowa tego wózka odbywała się na live'ach.
Tak. I ja też pokazywałem.
Także, moi drodzy, wózek jest spoko. Gorąco Wam polecamy zrobienie sobie takiego projekciku, bo jest naprawdę świetny. A my się z Wami żegnamy. Pamiętajcie o łapce w górę i o subskrypcji.
Tak.
Łapka w górę. Ty, kto ma większą rękę, ja czy ty? To jaką dacie łapkę? Taką małą czy dużą? Na zdrowie. Koronawirus.